Sponsorem programu Piłkarski Diament jest firma Bruk-Bet Spółka z o.o., producent kostki brukowej, betonu komórkowego i solarów fotowoltaicznych.
Witam bardzo serdecznie waszą dwunastkę. To już ćwierćfinał, panowie. Bardzo serdecznie gratulujemy.
Czas na pierwsze ćwiczenie. Napastnik kontra bramkarz. Zawodnik startuje od tyczki i uderza wybraną piłkę do bramki, po czym wraca, by obiec tyczkę przed kolejnym strzałem. Bramkarz nie wychodzi poza piątkę. Piłki ustawione są na 16, 17, 18 metrze. Przed drugą próbą jest 120 sekund przerwy.
I'm a slave of the mosh pit. Synchronous headbanging. I have to search the crowd. Loyal to the DJ. I'm a slave of the mosh pit. But when the music stops, I dissolve. Don't try to search for me. Only from dusk till dawn. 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 Only from dusk till dawn.
I'm a slave of the mosh pit. Synchronous headbanging.
Jasno trzeba stwierdzić, że ręce do oklasków się nie składały, a przecież prawdziwe schody zaczną się dopiero w drugim ćwiczeniu. To testowane już na obozie w Gniewinie klasyczne 3 na 2, przy czym tutaj naprzeciw chłopakom stają obrońcy Termaliki. Każdy kandydat występuje dwa razy na każdej z trzech wyjściowych pozycji. Na rozegranie akcji mają każdorazowo 20 sekund.
Ważne były oczywiście bramki, ale nie tylko. Tutaj raczej chodziło o współpracę, jak ci zawodnicy dają sobie radę, czy to podanie ostatnie jest dokładne, czy wybór jest odpowiedni do tego, co jest na boisku, czy jest po prostu zbyt duży egoizm, bo to też było oceniane, czy po prostu ktoś za wszelką cenę chce się pokazać w tym teście.
Skoro współpraca się nie układa, to może indywidualnie w ostatnim ćwiczeniu uczestnicy pozostawią po sobie dobre wrażenie. Tutaj stoczą trzy pojedynki sam na sam z bramkarzem, startując z trzech różnych pozycji. 10 metrów przed polem karnym stoi płotek, pod którym zawodnik zagrywa piłkę, sam go przeskakując. W tym momencie bramkarz może wyjść, skracając napastnikowi kąt. Ocenie podlega sposób prowadzenia piłki, jej zagrania pod płotkiem, kontrola zachowania bramkarza, sposób jego ogrania, wreszcie skuteczność.
Pierwszą osobą, która przechodzi do półfinału, jest Wiktor Płaneta.
Gratuluję.
Marcin Parus.
Damian Ścibor.
Numer 5 Konrad Kuder.
Gratuluję. Numer 16 Edgar Dżawakian.
Aleksander Majesz. Numer 8 Piotr Broniszewski.
Czas na półfinałowe starcie. Zawodnicy wiedzą, że tym razem litości nie będzie. Do Dortmundu pojadą tylko godni reprezentanci piłkarskiego diamentu. Aby jednak nie doszło do powtórki z rozrywki, Paweł przeprowadza z zawodnikami seans wyciszająco koncentrujący. Znów trzy ćwiczenia, ale o większej skali trudności. Na początku podobna do ćwierćfinałowej jedynki próba 5 piłek. Tym razem jednak napastnik ustawiony tyłem do bramki na 16 metrze rusza w kierunku ustawionych piłek. Zabiera futbolówkę, po czym przed linią pola karnego oddaje strzał i natychmiast wraca po kolejną piłkę. Ocenie podlega start do piłki, płynność obrotu z nią, kontrola piłki, szybkość i celność uderzenia, czy wreszcie wpływ zmęczenia na realizację zadania. Każdy wykonuje to zadanie dwukrotnie.
Czas na najważniejszy test dla środkowego napastnika. Pojedynek z obrońcą, który może walczyć o piłkę z napastnikiem tylko do linii pola karnego. Po jej przekroczeniu pole bramkowe może opuścić bramkarz. Każdy zawodnik wykonuje to ćwiczenie trzykrotnie.
Widać u nich wysokie, bardzo wysokie umiejętności techniczne, no i też szybkościowe, jeżeli napastnicy na nas z wielką szybkością nabiegali, mieliśmy duże problemy.
Czas na ostatnią próbę. Napastnik ze skrzydła prowadzi piłkę, po czym uderza do bramki z oznaczonej strefy pomiędzy obrońcami, którymi w tym przypadku są manekiny. Tutaj czynnikiem decydującym, oprócz prowadzenia piłki, jest rodzaj strzału. Czy zaskakujący zza obrońcy, czy może proste podbicie na wprost.
Gratuluję. Natomiast pierwszym finalistą z mojej kartki jest numer 5, Konrad Kuder. Gratuluję. Edgar Dżawakian, numer 16. Gratulacje.
Po prostu emocje, emocje, jeszcze raz emocje. Nie mam siły.
Pani Beato, ale no, syn dał radę.
No dał radę, on nie dał z wszystkiego z siebie, bo ja znam go z boiska, ja chodzę na jego mecze, więc wiem, co Wiktor potrafi. Też trema go trochę zjadła, myślę, bo to jednak jest gra warta, prawda?